Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym teście. Tak, wiem, że wyglądam dość dziwnie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego tak wyglądam i co poszło nie tak, a może co poszło tak i jakie są moje odczucia, wnioski i czy to mnie bardzo uwiera, to proszę zostańcie ze mną. Będziemy dzisiaj testować rzesy magnetyczne. Zapraszam. Zanim zacznę, to jeszcze oczywiście zachęcam Was do zostawienia kciuka w górę, jeżeli film Wam się będzie podobał. Komentujcie pod filmem, czy znacie tego typu produkty, czyli rzesy magnetyczne i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Mam dzisiaj takie oto dwie pary rzęs. Już nagrałam tą część, kiedy je zakładam, więc widzicie efekty. Zaraz zobaczycie, jak wyglądał proces aplikacji i czy był prosty i właśnie, co ja o tym myślę, zaraz Wam powiem. Teraz szybko o tych rzęsach. Mam dwa zestawy. Jeden zestaw jest taki, w którym mamy tylko rzęsy i mamy, tu są rzęsy jakby góra, dół i nakładamy je takim aplikatorem, który ma magnes. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Ten aplikator wygląda tak i po prostu nakładamy tutaj nakładamy rzęsy jakby górne, tutaj nakładamy dolne, po czym przesuwamy ten aplikator tak, obracamy go i nasze rzęsy powinny się znaleźć o tutaj. I wtedy robimy klip i w teorii to jest bardzo proste, ale zobaczycie, jak wyjdzie w praktyce. I to jest pierwsza para i ja mam tutaj 01. One te mają numerki, nie mają jakichś nazw te modele. I to jest pierwszy zestaw, a drugi zestaw to jest taki, w którym mamy eyeliner, rysujemy nim kreskę na oku, czekamy, aż ona wyschnie i po prostu do tego linera, który ma prawdopodobnie jakieś opiłki magnesu, robimy klip i rzęsy się powinny przykleić. Ale czy to też jest takie proste? Zaraz zobaczycie. Jeszcze coś, a tutaj mam model Lure. Jak wybierałam, to oba te modele były takie najdelikatniejsze, które się w moim odczuciu najbardziej nadawały na dzień. I nie wiem, czy znacie firmę KISS. U nas firma KISS jest w Carrefourze i oni robią właśnie sztuczne rzęsy, paznokcie, jakieś takie preparaty do pielęgnacji paznokci, sztuczne rzęsy takie zwykłe, niemagnetyczne też. Takie akcesoria raczej robią. Chyba są jakieś pędzle też. Nie widziałam kosmetyków stricte do makijażu, ale jakieś kremy do rąk i tego typu rzeczy u nas są. Normalnie te rzęsy, oba te zestawy są po 50 dirhamów, były na promocji w Carrefourze za pół ceny, dlatego się skusiłam, żeby je kupić i przetestować. No dobra, to może już, żeby Was nie zanudzać gadaniem, zapraszam do zobaczenia Jak to się wydarzyło, co się tutaj dzieje. Ja zaraz do Was wrócę i powiem, co ja myślę o tym.
No i cóż, jesteśmy z powrotem. Zobaczyliście, jak wyglądał cały ten proces i zacznę od tej strony, bo ta strona była dużo łatwiejsza. Ten eyeliner jest bardzo rzadki, tak jak widzieliście, i bardzo łatwo się mnie malowało tą kreskę. Mój błąd polegał na tym, że ja tutaj tą kreskę narysowałam zbyt cienką w wewnętrznym kąciku i jak widzieliście, ja ją poprawiłam, ale niestety ten magnesik tutaj pierwszy, on mi się zaczynał od razu przyklejać do aplikatora i dlatego mi się tutaj trochę rozmazało i mi się zrobiła tutaj też taka kropka, ale to jest tylko ewidentnie mój błąd, to jest kwestia wprawy i myślę, że jak już dojdę do tego, jak gruba powinna być ta kreska, to przysięgam, że chyba nie będę tych rzęs zdejmować. Są po prostu boskie, bardzo delikatne, w ogóle nie czuję, żebym miała sztuczne rzęsy. Wiecie, czasami po prostu wiemy, czujemy, a one są mega niewyczuwalne. Jeszcze dodam, że w przypadku obydwu tych rzęs w instrukcji było napisane, żeby rzęsy nasze naturalne lekko pociągnąć maskarą, żeby nie były to rzęsy niepomalowane. Mi się wydaje, że zwłaszcza w przypadku tej aplikacji z tym aplikatorem to jest dość istotne. To moim zdaniem jest super, tylko kwestia wprawy i dojścia do takiego momentu, w którym wiemy, że ta kreska, zwłaszcza tu w tym wewnętrznym kąciku, jest wystarczająco gruba. Jest również napisane, ja mam wrażenie, że ta rzęsa jest dla mnie trochę za długa. I jest napisane w instrukcji, ja nie wiem, czy Wy to zobaczycie nawet, jak ja to wyjmę z pudełka. Tutaj, w wewnętrznym kąciku są dwa magnesy, dosłownie jeden przy drugim i jest napisane w instrukcji, że one są specjalnie po to, że jeżeli potrzebujemy tą rzęsę skrócić, to możemy ten ostatni magnes odciąć. Mi się wydaje, że to jest tak kwestia obcięcia jednej całej takiej kępki. Mi się wydaje, że to akurat wystarczy, bo mam wrażenie, że ona mi się tutaj nawet nie przykleiła, ten magnesik się nie przyczepił i może też właśnie przez to <laughs> tutaj był problem z tym początkiem, więc na pewno je skrócę. Te bardzo mi się podobają. Co do tego, okropne. Jak widzieliście, <laughs> strasznie ciężko się to robi. Wydaje mi się, że jeżeli miałabym je założyć komuś, to by to było dużo łatwiejsze. Ja mam taki problem, że ja zaczynam mrugać w momencie, kiedy za dużo się dzieje wokół moich oczu. I to jest chyba ten problem, że ja po prostu nie umiem tak zrobić i nie umiem zrobić tak klip i puścić. To jest problem. Jeżeli macie takie oczy rozbiegane, w sensie takie mrugające bardzo, to niestety to jest chyba nie dla nas produkt, bo po pierwsze, co jest moim zdaniem dość trudne, to na tej małej pensecie Tutaj niby są takie kropeczki i ja się starałam, bo są trzy magnesy na tej rzęsie, te rzęsy ułożyć tak, żeby się to zgadzało, bo wydaje mi się, że to jest taki jakby znacznik, żeby ta górna i dolna rzęsa leżały tak samo, żeby się te magnesy po prostu w odpowiednim <laughs> momencie zeszły, a nie żeby były przesunięte, no bo się jakby nie złapią. Jest to do <laughs> zrobienia, ale zdarzyło mi się ze dwa razy, że po prostu jak już potem zrobiłam o tak, to po prostu mi się te rzęsy od razu złączyły. Więc musiałam wstawić, wstrzymać po prostu palcem, żeby tam była większa przerwa. No i jak widzieliście, jak próbowałam, to po prostu kwestia tego, że mrugam okiem, powodowała, że ja nie umiem po prostu tego aplikatora. Wy zobaczycie tylko część tego, ile razy ja to próbowałam zrobić. To mi się udało za pierwszym razem. To, co widzieliście, to było tylko tyle, co ja zrobiłam. To próbowałam wiele razy i to jest najlepszy efekt, jaki uzyskałam. I jak już uzyskałam, to powiedziałam, dobra, stop, więcej nie <laughs> robimy, bo czuję, że i tak mi się lepiej tego nie uda zrobić. Jest to mega niewygodne, bo po prostu ta rzęsa jest źle przyczepiona. Ona nie leży na linii rzęs, tylko ona wisi na moich rzęsach. I po prostu to był chyba jeden raz, kiedy ona w ogóle się zatrzymała i nie spadła. Wszystkie inne były albo mi wisiały jakoś tak, albo zostawały na aplikatorze. Jest to po prostu trudne. Chyba że macie takie oko, że możecie usiąść, otworzyć i po prostu tak zrobić i nie będziecie mrugać. Ja już czuję teraz, że już bym chciała sobie pomrugać. Jest to po prostu chyba nie na moje oko. No nie wiem, czy będę próbować. Może jeszcze spróbuję parę razy, może to jest też kwestia wprawy. Nie wiem, ta rzęsa jest bardzo niewygodna. Pozwólcie, że ja już ją zdejmę. Widzicie, nawet nie miałam problemu, żeby ją zdjąć. Może będę próbować, no bo je mam, no to w sumie co mi to szkodzi czasem usiąść i spróbować. Te nosić będę na pewno. Bardzo mi się to podoba. I co? No tak pół na pół ten test zaliczony. <laughs> Na pewno będę te nosić, a jeszcze dodam, że w przypadku tych rzęs można kupić taki zestaw, można kupić sam ten eyeliner i można kupić same rzęsy. I tych rodzajów rzęsów, <laughs> rzęs jest chyba 4 różne modele są. I właśnie to jest fajne, że można kupić albo całość, albo tylko to, albo tylko to. Więc to też jest na plus, no bo jakbyśmy mieli na przykład więcej rzęs i przy każdym ten eyeliner, to by było bez sensu. Więc to jest też fajnie pomyślane. I tu jest napisane, że jest przetestowane dermatologicznie i że zawiera biotynę.
To chyba ten eyeliner zawiera tą biotynę. Nawet tego nie przeczytałam. No dobra, no i co? Kończymy ten test. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Dajcie znać, czy znacie magnetyczne rzęsy. Widziałam, że z Ardell są takie, może zamówię dla porównania. Zobaczymy. Podsumowanie, te są super. Te są dla osób manualnie bardzo sprawnych. <laughs> Ja chyba nie jestem aż taka dobra. I co? Będę na pewno nosić te i jak się będą dobrze sprawdzać, to pewnie trafią do jakichś ulubieńców, a po prostu Wam gdzieś o nich jeszcze opowiem, jak się sprawdzają na dłuższą metę, ale wydaje mi się, że są super. Naprawdę nic nie czuję. Naprawdę nie czuję, żebym miała rzęsy sztuczne, więc super. Polecę jutro do Carrefoura kupić więcej tych inne modele kupię, póki są na wyprzedaży. Dobra, ja tymczasem uciekam. Zostawcie kciuki w górę, a ja się z Wami żegnam i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!